Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku. I dzisiaj chciałabym Was zaprosić na kolejny filmik z 2 miesięcy, bo w zeszłym miesiącu pod koniec listopada nie udało mi się nagrać filmiku z tym, co udało mi się kupić właśnie w listopadzie i postanowiłam, że teraz właśnie pod koniec grudnia nagram taki filmik z zestawieniem takim z 2 miesięcy, z listopada i z grudnia. Pomimo tego, że jest to dwumiesięczne zestawienie, nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo kosmetyków. Jakoś tak w tych ostatnich miesiącach bardziej się <laughs> ograniczałam i nie kupowałam już tak dużo, kupowałam raczej to, co mi było tylko potrzebne. I jeżeli jesteście ciekawe, co przybyło do moich zbiorów kosmetycznych w ciągu ostatnich 2 miesięcy, to zapraszam dalej do oglądania mojego filmiku. Pomimo tego, że kolorówki jest więcej, to może właśnie od niej teraz zacznę i zacznę od tego, co przyszło do mnie w sumie najbardziej ostatnio i jest to paleta Urban Decay Naked 2. Ja na tą paletkę już dosyć długo chorowałam i bardzo chciałam ją mieć. Ostatnio wyszła ta nowa paletka Naked Basic, czy jakoś tak, ale tam było tylko 6 cieni i w końcu stwierdziłam, że bardziej będzie mi się opłacało kupić tą zwykłą Naked 2, bo z tej właśnie byłam bardziej zadowolona, bardziej mi się podobała. Na pewno widziałyście już dużo, dużo zdjęć i dużo razy w różnych filmikach u różnych dziewczyn właśnie tą paletkę Naked 2, dlatego tutaj nie chciałabym się jakoś dużo nad nią rozwodzić. I tylko chciałabym <laughs> wam zaznaczyć, że jest ona u mnie i na pewno pojawi się w różnych makijażach, jakie Wam będę nagrywała po nowym roku na pewno. I drugim takim najświeższym kosmetykiem jest kosmetyk z firmy Mac. Jest to mój pierwszy kosmetyk z firmy Mac. I ten kosmetyk dostałam od swojego męża na święta pod choinkę. I jest to korektor Mac Pro Longwear Concealer w kolorze NC15. I to jest ten korektor w tej małej szklanej buteleczce. O tym korektorze bardzo dużo vlogerek właśnie mówiło, że jest bardzo fajny i godny uwagi. Ja poszukiwałam bardzo długo swojego idealnego korektora, aż w końcu wśród tych oczywiście tańszych i drogeryjnych, aż w końcu zdecydowałam się na ten i przy okazji świąt właśnie mój mąż zrobił mi taki prezent, że ten korektor mi kupił. Na chwilę obecną <laughs> używałam go dopiero raz, więc jeszcze nie mogę nic na jego temat powiedzieć, ale na pewno po dłuższym stosowaniu pojawi się jakaś recenzja na jego temat, a także będziecie mogły go zobaczyć właśnie w różnych filmikach z makijażami.
Kolejnymi produktami, jakie tutaj mam, jest to produkt, który trafił do mnie z wymianki na wizażu i jest to ten podwójny różo-bronzer, troszeczkę rozświetlacz Double Act by W7. I to jest to połączenie właśnie bronzera i różu, troszeczkę rozświetlacza, coś takiego, mniej więcej tak to wygląda. Jak widzicie, używałam go już kilka razy, z wymianki dostałam go praktycznie nowego, więc tutaj akurat to zużycie, jakie widzicie tutaj, jest praktycznie tylko i wyłącznie moje. Na chwilę obecną jestem do niego tak troszeczkę sceptycznie nastawiona, niby fajnie, niby okej, ale jakoś tak nie do końca mi coś pasuje. Poużywam go jeszcze trochę i na pewno coś więcej na jego temat powiem. Na razie, tak jak mówię, nie jest to jakoś tak, myślałam, że będzie troszeczkę lepiej. I kolejnym produktem również z wymianki jest owocowy błyszczyk do ust, Ziaja Blubel, jagoda i porzeczka. Nigdy nie miałam okazji testować tych kosmetyków, tych błyszczyków z Ziai. Dużo o nich słyszałam, mają swoich zwolenników, a również <laughs> wielu, wielu przeciwników. Chciałam wypróbować, akurat był nowy, nieużywany, więc skusiłam się na niego. Kolejnym produktem już, jaki sobie kupiłam, również z kolorówki, jest pigment z Kobo i jest to pigment w kolorze takim srebrnym. Jest to numerek 503 Frosty White. Tutaj Wam pokażę, że jest to taki właśnie srebrny, bardzo połyskliwy pigment. Jeszcze go nie używałam, ale mam nadzieję, że jakoś w najbliższej przyszłości nagram Wam jakiś filmik właśnie z tym pigmentem. Coś takiego bardzo połyskliwego może na jakąś studniówkę, czy na jakąś właśnie taką okazję. Tutaj karnawał teraz będzie, coś może wymyślę i coś może się Wam przyda. Te pigmenty ostatnio znowu były w jakiejś promocji chyba w Naturze, z tego co mi się kojarzy, ale pewna nie jestem. I również z Natury kolejnym kosmetykiem z kolorówki jest pomadka. Pomadka z firmy Essence w kolorze 60 Cutie Mac Cute. Obok tych pomadek z Essence bardzo długo przechodziłam i <laughs> bardzo długo nie mogłam się naprawdę na żadną zdecydować. Aż w końcu któregoś dnia, jak zobaczyłam, że one kosztują tylko chyba 8 zł, to stwierdziłam, że nie, tak nie może być i muszę ją sobie kupić. I zdecydowałam się właśnie na ten kolorek. Tak wygląda tutaj na ręku. Mam ją teraz też na ustach, ona jest taka bardzo delikatna, idealnie nadaje się do jakiegoś dziennego, delikatnego makijażu.
Fajnie właśnie tak rozjaśnia usta i nadaje mi takiego połysku. Kolejnymi produktami teraz już będą lakiery do paznokci. I na początek dwa lakiery, jakie sobie kupiłam w takiej małej <laughs> niesieciowej drogerii u mnie w mieście. I pierwszym z nich jest lakier z Golden Rose w kolorze Rich, serii Rich Color w kolorze 31. Jest to taki jagodowy fiolet, o którym <laughs> już pisałam na swoim blogu. Drugim natomiast jest taka krwista czerwień z różowym brokatem z firmy Bell w kolorze 420 i ostatnio również jego recenzja pojawiła się na moim blogu, więc oczywiście dam Wam linki na dole, żebyście mogły sobie przeczytać i ewentualnie obejrzeć jakieś zdjęcia, jeżeli jesteście zainteresowane. I dwa ostatnie lakiery, w ogóle dwa ostatnie produkty z kolorówki, są to lakiery z China Glaze z ostatniej świątecznej kolekcji. I pierwszym jest lakier taki złoty glitter i jest to kolorek Champagne Kisses. Coś takiego tak się prezentuje. Natomiast drugi to taki troszeczkę grubszy brokat, który nazywa się Pure Joy. Obydwa <laughs> rzeczywiście wyglądają bardzo świątecznie i do mojej kolekcji idealnie świątecznych lakierów idealnie pasują. Ja je zamówiłam w komplecie w takim zestawie w sklepie internetowym Victoria's Beauty. Jedyny mankament tego sklepu to dosyć długo czeka się na zamówienia, ale ceny są naprawdę atrakcyjne i wydaje mi się, że warto u nich zamawiać. I oczywiście podam Wam link do tego sklepu na dole w opisie. Wspominałam o nim Wam już kilka razy nawet w filmikach. I ja muszę powiedzieć, że z tego sklepu jestem bardzo zadowolona. Teraz już przejdę do produktów z pielęgnacji i może zacznę od produktu, który również trafił do mnie w wyniku wymiany na wizażu. Jest to miniaturka relaksującego masełka do ciała o zapachu trawy cytrynowej i kokosa z firmy Pat & Rub. Ja miałam możliwość używania, testowania w sumie tylko kilka razy kremu do rąk właśnie z tej serii relaksującej o tym zapachu. Niesamowicie ten zapach przypadł mi do gustu i dlatego skusiłam się na to masełko i teraz używam go praktycznie też tylko do rąk, bo jest to bardzo mały słoiczek. Ma bardzo fajną konsystencję i się zastanawiam, czy nie kupić sobie tego balsamu, czy tam kremu do rąk, nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywa, w pełnowymiarowym opakowaniu, ale na razie może troszeczkę uda mi się zużyć tych kremów do rąk, jakie posiadam. Dalej Krem do twarzy, nawilżający krem do twarzy na dzień z witaminą E z firmy Oriflame z serii Essentials. Jest to ten krem, one kiedyś były w innym opakowaniu. Ostatnio mam bardzo przesuszone tutaj skórę na kościach policzkowych. Nie wiem, czy jest to wina kosmetyku, który jaki teraz używam do mycia twarzy, czy po prostu tylko i wyłącznie ze względu na mrozy, jakie ostatnio były przed świętami. W każdym bądź razie mam bardzo przesuszone i aż takie nieprzyjemne w dotyku tą skórę tutaj, dlatego skusiłam się na ten krem. On <laughs> był dosyć tani, jest go 75 ml, bardzo fajnie pachnie, ale używam go dopiero od kilku dni, więc nie bardzo mogę coś na jego temat powiedzieć. I jeżeli jesteśmy przy twarzy, no to muszę wspomnieć właśnie o płynie micelarnym z firmy Bourjois. Ja ten płyn kupiłam dosyć niedawno i używałam go też tylko kilka razy. Z tego co wiem, z tego co czytałam, jest on uważany za tańszy substytut płynu micelarnego z Biodermy. Muszę powiedzieć, że na te kilka użyć, jakie do tej pory udało mi się zrobić tym płynem, to nawet mogę <laughs> zaryzykować stwierdzenie, że jest on lepszy niż płyn micelarny z Biodermy, ale na <laughs> większą, na dokładniejszą recenzję i opinię musicie jeszcze trochę poczekać, bo jak widzicie, zużycie jest praktycznie znikome. I do demakijażu w Rossmannie również kupiłam sobie te gąbeczki Calypso i ja ich używam do mycia twarzy żelem właśnie, jak już sobie zmyję makijaż oczu, tusz, jakieś tam cienie czy eyeliner, to później wodą zmywam cały podkład, korektor, puder i właśnie do tego celu używam tych gąbeczek. Tutaj w opakowaniu jest duża, nieużywana gąbeczka, natomiast tutaj mam używaną, troszeczkę jak widzicie już mniejsza, <laughs> bo jest wyschnięta, wysuszona. Jestem z nich zadowolona i podejrzewam, że wkrótce pojawi się opinia na ich temat, bo używam ich już od jakiegoś czasu i mogę już co nieco na temat tej gąbeczki powiedzieć. Kolejnymi produktami są dwie maseczki do twarzy, jedna jeszcze nieużywana. Jest to maseczka truskawkowa, głęboko nawilżająca i odblokowująca pory. I ona tak wygląda, one są dostępne na pewno w Naturze, nie wiem czy w Rossmannie są. Te maseczki kosztują około chyba 5 czy 6 zł, aczkolwiek jest to dosyć duża pojemność. Wydaje mi się, że jak na maseczkę, bo jest to aż 15 ml. Jeszcze jej nie używałam, tak jak widzicie, ale skusił mnie <laughs> ten truskawkowy zapach czy coś takiego. Jak ją wypróbuję, to na pewno <laughs> opiszę swoje wrażenia na blogu. Natomiast drugą maseczką, jaką tutaj mam, jest normalizująca, relaksująca maseczka z wyciągiem z bawełny i białą glinką dla kobiet w ciąży. Ona nawilża, redukuje niedoskonałości wypryski, a także wygładza, z Perfekty z serii Mama. Muszę powiedzieć, że ta malutka saszetka na chwilę obecną starczyła mi już na 3 aplikacje tej maseczki i jeszcze mam jej tutaj sporo, na pewno starczy mi na dwie, podejrzewam, że na dwie spokojnie mi wystarczy. Bardzo fajnie, delikatnie pachnie. Po zmyciu tej maseczki nasza twarz jest bardzo fajnie nawilżona, wygładzona i jestem z niej naprawdę bardzo zadowolona. Będę na pewno kupowała <laughs> więcej opakowań, bo fajnie się u mnie sprawdza, fajnie właśnie nawilża moją twarz i fajnie właśnie pozostawia ją taką gładką i delikatną. I drugim kosmetykiem, tym razem z Bielenda, ale również z tej serii dla kobiet w ciąży, jest krem. Jest to skuteczna kuracja przeciw rozstępom na brzuch, biodra, pośladki i uda. Używam go od jakiegoś czasu, oczywiście o efektach nie mogę jeszcze nic powiedzieć. Bardzo fajnie, delikatnie pachnie, fajnie się wchłania, fajnie się rozsmarowuje, nie sprawia żadnych problemów właśnie przy aplikacji, ale o efektach, tak jak już powiedziałam, wspomnieć nie mogę. Więc na jakieś efekty będziecie musiały poczekać jeszcze kilka miesięcy, jeżeli jesteście zainteresowane produktem właśnie dla kobiet w ciąży. I ostatnim produktem, jaki chciałabym Wam pokazać, jest szampon do włosów. Jest to szampon z firmy Cece Med i to był z tej serii przeciw wypadaniu włosów. Ostatnio bardzo dużo <laughs> włosów mi wypada i wiem, że jest to normalne, ale chciałabym jakoś temu zapobiegać. I kupiłam ten szampon. On w Rossmannie kosztował około 20 chyba 3 czy 6 złotych. Niestety nie sprawdził się u mnie totalnie. Ja używam go od mniej więcej 2 miesięcy, bo zaraz na początku listopada go kupiłam. Jeszcze troszeczkę mi zostało tutaj, widzę, że jeszcze mniej więcej tyle opakowania jest, więc jeszcze na kilka użyć go mam. Niemniej jednak <laughs> nie zrobił nic, fajnie oczyszczał, miał SLS-y, więc nie można od niego niczego nie wiadomo jakiego wymagać. Na pewno do niego nie wrócę, bo był dosyć drogi, a nie robił praktycznie nic z problemem wypadających włosów, więc tutaj mogę już powiedzieć, że na pewno się u mnie nie sprawdził i ja osobiście go nie polecam.
To by było na tyle. Chciałam Wam przedstawić kilka swoich nowości w zbiorach kosmetycznych. Tak jak powiedziałam, były to nowości z ostatnich 2 miesięcy, bo w listopadzie nie udało mi się nagrać takiego filmiku. Tak jak widziałyście, tych kosmetyków nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo. Widzicie, że jest tutaj dosyć duże zróżnicowanie. Mam nadzieję, że taki filmik przypadł Wam do gustu i będziecie go <laughs> chętnie oglądać. Jeżeli tak, no to oczywiście zapraszam do komentowania i dodawania kciuków w górę. Tak jak zawsze zapraszam Was na mojego bloga.